Czytelnia dla dzieci Gminnej Biblioteki Publicznej w Grodzisku uczciła Dzień Dziecka, otwierając na miejskim deptaku barwne stoiska. O atrakcjach przygotowanych dla dzieci mówi Maria Zdrojewska.
Biblioteka dzisiaj oferuje dzieciom same przyjemności na grodziskim deptaku. Każde dziecko otrzymuje od nas upominek, otrzymuje życzenia, imienne życzenia. Może wziąć udział w loterii. Dzieci zaprasza fruwający motylek. Możemy rysować, możemy układać puzzle, no i wspólnie się bawić. Są kolorowe pieczątki.
Miłośnicy mogli także wygrać nagrody w bajkowych konkursach.
Łatwo mnie poznacie, gdy bajkę wspomnicie. Chodziłem tam w butach i miałem łatwe życie. Kto to będzie z bajki? Kto chodził w butach w bajce?
Kot w butach.
Kot w butach, brawo! Wygrałaś piłeczkę w konkursie, bardzo proszę, gratuluję ci. Zosiu, to są dla ciebie życzenia z okazji Dnia Dziecka od Biblioteki Publicznej. Proszę sobie poczęstować jeszcze się cukiereczkami. Proszę sobie wziąć wiatraczek. Dzisiaj jest dla ciebie szczególny dzień.
Kolorowe biblioteczne stoiska odwiedziły także maluchy, m.in. ze szkoły podstawowej nr 1.
Jesteśmy z jedynki. Ze szkoły podstawowej jedynki. Zerówka. I tutaj krówki. Bardzo dobrze. Najbardziej się podobają. A mi rysowanie. Tutaj to mi się dużo rzeczy podoba. Pieczątki, cukierki to są dobre.
W trakcie tego mini pikniku można było także wykonać pamiątkową fotkę w bajkowym przebraniu.